Czym są dla ciebie twoje włosy?
Włosy są dla mnie jedynym elementem wyglądu, którego nigdy nie kwestionowałam, którego nigdy, z którego nigdy nie czułam, że muszę się tłumaczyć. Zawsze czułam się albo za gruba, albo za niska. Miałam okulary, miałam trądzik, aparat na zęby. I nawet kiedy moje włosy były puszące się i były jakieś nieogarnięte, to nigdy nie miałam z nimi problemu. To był jedyny element wyglądu, z którym czułam się zawsze dobrze.
W jaki sposób włosy cię wyrażają?
Kiedy patrzę na swoją linię życia, na swoje zdjęcia, to moje włosy trochę rozdzielają etapy życia. Pamiętam właśnie ten etap, kiedy miałam krótkie włosy i porzucałam stare życie i, i zaczynałam coś nowego. Pamiętam długie włosy, kiedy czułam się komfortowo ze swoim ciałem, tak pierwszy raz od dawna. Pamiętam, kiedy zaczęłam mieć bardziej kręcone, kiedy zaczęłam eksperymenty ze swoim życiem. I włosy trochę odzwierciedlają to, co się po prostu u mnie dzieje na bieżąco. Kiedy, kiedy mam nieogarnięte włosy, to znaczy, że mam bardzo zajęty tydzień.
Czym byłoby dla ciebie pozbycie się włosów?
Nie czuję się, jakbym pozbywała się włosów. Powiedziałabym, że to bardziej podzielenie się nimi na chwilę. Mam wrażenie, że to jest jeden z niewielu sposobów, w jaki mogę jako kobieta drugiej kobiecie faktycznie pomóc, jeśli ona jest na tym etapie życia, że nie może wyrazić swojej tożsamości. A ja jestem na etapie życia, w którym mogę. I jeśli mogę podzielić się tym fragmentem, chcę to zrobić. I to nie jest dla mnie porzucenie ich, pozbycie się, wyrzucenie. To nie jest poświęcenie, to nie jest coś negatywnego. Dla mnie to jest, chcę pomóc ci tak, jak mogę teraz.
Kiedy poczułaś się gotowa na oddanie włosów?
Oddawałam włosy w drugiej liceum i to był akurat taki okres w życiu, kiedy całkiem zmieniałam swoją osobowość, zmieniałam całe grono znajomych, swój profil w liceum i dopiero wtedy, kiedy nie, nie czułam się za bardzo już sobą dotychczas, byłam w stanie powiedzieć tym włosom do zobaczenia na razie, teraz zaczynam nowy etap, wy sobie odrastajcie jako już nowa ja. Zrobiłam to już raz, więc zróbmy to raz jeszcze. Zawsze lubiłam swoje włosy, ale dopiero gdy miałam je oddać na fundację, poczułam, że naprawdę są częścią mojej tożsamości. To był wieczór przed obcięciem włosów. Stałam nago w sypialni i czułam kosmyki na swoich plecach i ramionach. Nigdy nie zauważyłam, jakie to przyjemne i nagle poczułam, że zmienię się, gdy je zetnę. Oddawanie włosów to nie akt heroizmu ani litości. Z kolei nieoddanie to nie jest bycie egoistą.
Włosy dodają nam pewności siebie, są symbolem zmiany i pomagają czuć się sobą. Oddanie włosów to decyzja wymagająca planowania i posiadania przestrzeni. Dlatego ja cieszę się, że dziś czuję się na to gotowa.